Kochani, od dziś możecie mnie nazywać <laughs> baristą matcha. Nie no, żartuję sobie, ale jestem ciekawa, czy są tutaj osoby, które pamiętają, jak kiedyś wypowiadałam się na ten temat, że chcę poćwiczyć moje coffee art i właśnie robienie wzorków na kawie. I na kawie już wiele razy mi się naprawdę udaje robić, a na matczy gdzieś tam nie próbowałam. No i zobaczcie, dzisiaj na przykład taki, taki wiecie, taki troszeczkę bym go poprawiła, ale still cieszę się, bo naprawdę pamiętam czas, jak totalnie te wzorki mi nie wychodziły, a teraz cieszę się, że i na kawie, i na matczy czasami uda mi się coś tam zrobić, więc yy, tak, od razu ładniej to wygląda. Mega dawno nie jadłam owsianki na śniadanie, bo zawsze wybieram śniadania na słodko, ale miałam ochotę na taką z prażonym jabłkiem. E, tutaj mam też takie płatki kokosa, ja w ogóle je przywiozłam z Bali, one są przepyszne, kupiłam w takim lokalnym sklepie. Orzechy, migdały prażone, e, masło migdałowe, także zabieram się za jedzenie. Hej kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj zaczynam go z samochodu, dlatego że na początku mam wizytę u lekarza i później... Tak się przestraszyłam. Na początku mam wizytę u lekarza i od razu po niej jadę na dworzec, dlatego że mam pociąg i jadę do Warszawy. Także zapowiada się fajne trzy dni, bo jadę na dłużej. Przyjechałam właśnie do Warszawy. Oczywiście jak zwykle wszystko na wariackich papierach. Jem sobie właśnie wrapa. Czemu on jest tutaj niebieski? I zbieram się, e, dlatego że dzisiaj mam wydarzenie jedno właśnie wieczorem e, i w sumie muszę się przebrać i to jest takie trochę wieczor, wieczorny taki event, więc e, chyba postawię na taki klasyczny czarny look. Ten event trwa do dwudziestej drugiej, więc w sumie będę spóźniona, ale zdążę. Więc ym, szykuję się, jem i zobaczymy. I mam jeszcze jakąś yerbę ze stewią. Dobra. Ogarnęłam się tak na szybko, poprawiłam tylko trochę makijaż i e, dokręciłam włosy, mimo tego, że jest okrutna pogoda, pada i jest tak wietrznie, więc tak naprawdę wyjdę i obstawiam, że te włosy mm, nie przetrwają tego, ale mamy ten fakt. Czy te włosy nie są takie bardzo komunijne? Zaraz, zaraz je rozprostuję. A tak poza tym to postawiłam na jeansy, ale wzięłam taki ładny top. On ma takie wycięcie. Mega mi się podoba. On jest z Miss Denim, ale on był kupowany dobre kilka lat temu, więc nie mam pojęcia, czy w ogóle on gdzieś jeszcze jest dostępny, ale naprawdę Tak, i mam jeszcze takie buty. Także powiem Wam, że tak bardzo klasycznie, jeśli chodzi o buty, one są z And Other Stories, a jeansy są z Uniqlo. Czy ja coś jeszcze potrzebuję? Chyba nie. I dzisiaj jest test tego, czy moje włosy przetrwają. Okej, nie mam żadnego szalika, więc będzie tak na freestyle. Zapinam się i lecimy. Jeśli chodzi o torebkę, to taka klasyczna czarna. Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. Ja właśnie wracam do apartamentu i powiem Wam, że dawno nie przegadałam tak długo. No, no dosłownie miałam tak super rozmowę, taką naprawdę wartościową z Olą, z którą się nie widziałam. Naprawdę, no nie widziałyśmy się długo i zawsze to było, wiecie, tak mm, przelotnie, ale tak, żeby dłużej porozmawiać, naprawdę nie było okazji i powiem Wam, że serio, to była tak fajna rozmowa, zawsze mam taki uśmiech na twarzy, jak mogę z kimś porozmawiać na takie lepsze, głębsze tematy. Jest to taka wartościowa rozmowa i też zgadzamy się w wielu kwestiach. I naprawdę super, po prostu na zakończenie dnia. Teraz mogę wrócić i z takim uśmiechem na twarzy. I też mega mi było miło, bo na evencie kilka osób do mnie podeszło. Gratulowali mi e, mojego wyjazdu i mojej współpracy z Jimmy Choo. Serio, jestem przepełniona ogromną radością. Czy mój pan z Bolta przyjedzie? Dostałam prezent i w środku znajdują się nowe szminki. Jestem ich bardzo ciekawa i może przetestujmy sobie chociaż jeden kolorek. Tutaj jest dużo takich mocniejszych, ale mam ochotę... Ten jest ładny, te pozostałe są takie trochę mocniejsze. W ogóle mam do Was takie randomowe pytanie. Czy Wy też zawsze musicie zawsze po wejściu do domu umyć ręce? Dosłownie od razu jest to taki najważniejszy punkt, bo nie wyobrażacie sobie robić innych czynności, jak nie umyjecie tych rąk. I doszliśmy właśnie z moimi koleżankami do wniosku, że to jest tak fundamentalne, że jak się przychodzi do domu, to się od razu myje ręce, dosłownie od razu po wejściu. I jestem bardzo ciekawa, czy u Was też tak jest. Dobra, przetestuję tą szminkę. Mhm. Wydaje mi się, że ładny jest ten kolor, fajny, jest taki mocniejszy. Myślałam, że będzie trochę jaśniejszy. Tylko nie wiem, po co ja teraz maluję usta, jak idę spać. Jutro zaplanowałam sobie full dzień, będę też nagrywała, więc ogarniam się, bo mam tutaj bałagan i lecę spać. Widzimy się jutro. Wczoraj jak kładłam się spać, to spontanicznie wpadłam na pomysł, że rano pójdę na pilates, żeby fajnie rozpocząć dzień, że później zjem sobie śniadanie. Pomijmy fakt, że ja zawsze muszę zjeść przed pilatesem, więc musiałam zjeść drożdżówkę. Dlatego, że ja po prostu nie mogę przed aktywnością fizyczną być na czczo. Już poznałam swój organizm i wiem, że lepiej się zawsze czuję, jak zjem i dopiero później mam jakiś pilates czy coś takiego. I pomijając ten fakt, miałam te zajęcia na dziesiątą, bo znalazłam tutaj takie studio blisko apartamentu I musiałam jeszcze rano nagrywać, dlatego że właśnie miałam kilka rzeczy do nagrania, żeby wysłać do akceptacji, do klienta, więc taki poranek miałam e, pełen aktywności. Teraz idę właśnie na spokojnie już sobie siąść, pomontuję trochę e, i zjem sobie coś pysznego. Ale pilates bardzo pozytywnie, rozbudziłam się trochę. Nie wiem, czym sobie zasłużyłam, ale ostatnio życie nie przestaje mnie zaskakiwać i dziewczyny, jeśli to oglądacie, to naprawdę zrobiłyście mi dzień, poranek. E, wychodzę z Być Może, bo uwielbiam tam kawę i po prostu byłam na śniadaniu i dziewczyny mnie zaczepiły na koniec, e, które tam pracują i dały mi kwiaty i tutaj cynamonkę i po prostu to jest coś niesamowitego, bo podeszły do mnie i też między innymi gratulowały mi wyjazdu i ostatniej kampanii. To jest dla mnie coś niesamowitego i jest mi tak miło, bo w życiu bym się nie spodziewała kilka lat temu, że takie sytuacje po prostu będą miały miejsce i czuję ogromną wdzięczność i naprawdę, dziewczyny, wy wiecie, wy wiecie po prostu niesamowite, niby taka mała rzecz, a I love it. Kolejny dzień w Warszawie. Wczoraj tak naprawdę w połowie dnia przestałam nagrywać, ale z tego powodu, że miałam dwa spotkania, jedno takie w kontekście Restaurant Week, byłam w jednej restauracji, w ogóle dzisiaj idę też do drugiego miejsca, też z okazji Restaurant Week, bo teraz właśnie trwa. Akurat dzisiaj Julka przyjeżdża, więc też z nią idę. Później byłam jeszcze z moją koleżanką i w sumie do wieczora siedziałyśmy, rozmawiałyśmy, więc tak naprawdę wróciłam późno. I dzisiaj też mamy kilka rzeczy do załatwienia, mamy też właśnie z Julką do nagrania jedną e, współpracę, z której w ogóle bardzo się cieszę, bo jest to, mogę Wam to powiedzieć, jest to współpraca z Victoria's Secret. Ten sklep, który kiedyś był takim sklepem trochę nieosiągalnym, że ja z Lublina pamiętam, jak jeździłam do Warszawy e, i było kilka sklepów, które zawsze musiałam zaliczyć, czyli to był Bath and Body Works, e, The Body Shop i właśnie też Victoria's Secret, bardziej Julka wtedy, bo ona była starsza, ale też ja miałam na przykład te mgiełki e, z Pink. Nadszedł moment, w którym ja nagrywam współpracę z Victoria's Secret. Dzisiaj w ogóle się ubrałam w marynarkę, tak bardziej elegancko, ale ja ostatnio zdałam sobie sprawę, że po prostu bardzo dobrze czuję się w eleganckich ubraniach, więc też do tej walizki yy, nawrzucałam jakichś takich bardziej klasycznych, eleganckich ubrań.
Wpadłam z Julką, przyjechała na event, ale powiem wam, że się tak nagadałam z Olą, że dopiero o jakiejś trzynastej trzydzieści wyszłam, a spotkałyśmy się o jedenastej, więc... Ale jesteśmy, jest bardzo ładnie, jesteśmy w ogóle w restauracji włoskiej i jest naprawdę cudowny klimat i jest przepyszne jedzenie, jest focaccia, jakaś panna cotta z oliwą z oliwek. <laughs> Więc tak, pan tutaj robi nam zdjęcia. Dzień dobry. <laughs> Więc klimat jest super.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Jula jest w swoim raju. Ja jestem...
Ja kocham takie rzeczy.
Jestem team na słono, Julka zawsze na słodko. Iconic. Ona mentalnie ma po prostu pięć lat. Ona...
No, ale to prawda. Jestem pięcioletnim chłopcem.
Naprawdę, Julka pod względem stylu ubierania się, ciekawości po prostu, nie wiem, rzeczami dziwnymi, po prostu ona jest mentalnie pięcioletnim chłopcem.
No, brak biustu.
No, musi być taka osoba w rodzinie, to po prostu musi być. Oh my god. Minęło kilka dni od momentu, kiedy dla was nagrywałam. I nawet już w Warszawie ja zaprzestałam jednego dnia, dlatego że ja zostałam w Warszawie na jakieś trzy dni. Po prostu było tyle różnych rzeczy, ja wpadłam w jakiś wir rzeczy, które ja mam do zrobienia właśnie w tej Warszawie i po prostu wszystko miałam poustawione na godziny. I tego ostatniego dnia uświadomiłam sobie, że wiecie, w niektórych rzeczy aż tak się nie da zaplanować idealnie i trzeba więcej czasu czasami liczyć. Teraz siedzę sobie z taką zimową herbatą. Kilka dni temu zaczęłam odczuwać, że zaczyna mnie lekko boleć tak gardło, wiecie, takie lekkie przeziębienie, więc kupiłam sobie rano, wiecie, takie do ssania tabletki, w ogóle później przeszło wszystko i, i czułam, że jest okej i że ta choroba się nie rozwinęła. I dzisiaj przyjeżdżam do domu i czuję tutaj, że mnie zaczyna boleć. I mam nadzieję, że, że naprawdę się nie rozchoruję. Ja nawet nie biorę tego pod uwagę. W ogóle kupiłam sobie ostatnio takie dwie klamry. Tą kupiłam sobie po raz drugi, dlatego że ja byłam bardzo sentymentalna i niestety gdzieś na Bali zgubiłam właśnie, to jest tak, to są takie klamerki, ale one są naprawdę bardzo dobrej jakości, właśnie do, do spięcia do włosów, żeby tak sobie je podpinać. I kupiłam ją sobie w Monachium, jak byłyśmy z Julką na koncercie Adele. I później jak poleciałam na Bali, to miałam przypiętą ją do gdzieś do telefonu, do tego sznureczka i gdzieś musiałam to zgubić i niestety wróciłam bez tego, a że tak mi się po prostu ta klamerka podobała i znalazłam ją właśnie w takim butiku, on się nazywa chyba E L L O w Warszawie i jeszcze kupiłam sobie takiego pieska.
I to jest niby tylko kawałek plastiku, ale jak ja zobaczyłam, że ja nie mam tej klamerki i że ja ją właśnie kupiłam w tym Monachium. Ja w ogóle jestem sentymentalna i co do takich rzeczy, które gdzieś tam kupię w innym kraju, to jak później mi się to zgubi albo coś mi się z tym stanie, to mam takie... Tak samo na przykład miałam z naszyjnikiem. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi rzeczami właśnie na tym Bali. Kupiłam sobie taki piękny łańcuszek, e, który zaczęłam nosić na Bali i później poleciałyśmy z moją przyjaciółką do Kuala Lumpur, dlatego że tam miałyśmy stopover. I dosłownie ten łańcuszek miałam na niektórych zdjęciach jeszcze w tym basenie. I nagle później Zuza mi zrobiła zdjęcia po drugiej stronie basenu i się okazało, że tego łańcuszka już nie było, dlatego że on mi się odpiął i zerwał i poleciał prawdopodobnie do basenu. Tam został, tam został i niestety już go nie odnalazłam, więc zostawiłam cząstkę siebie w Kuala Lumpur. Także co, kochani, spędziliście sobie trochę ze mną czasu takiego jesiennego, kilka dni ze mną. Ja dopijam moją herbatę i widzimy się w kolejnym vlogu.